Jebany Shadow! Dobra, chuj z tym, ja myślałem, że on nie ma broni, bo stał jak debil i nic nie robił przez 10 sekund. Dobra, ja już mam dość. Nie wiem, nie powinienem streamować tego turnieju. No co to jest? Skąd on się tam pojawił? Czemu mi nie... Ta gra to jest żart. Powiedzcie mi, czy ja byłem w tym trapie, czy nie byłem w tym trapie. Nienawidzę tej gry, naprawdę, kurwa. Turniej i zawsze zginę w najgłupsze możliwe sposoby. W jednym się, kurwa, teleportuję do boksa, a w jednym jestem nie w boksie i kurwa jestem, dostaję z trapa. Powiedzcie mi, kurwa, że ja byłem w tym boksie, to kurwa z łeb mogę strzelić. Patrzcie, jakie to są lagi! No dobra. Fajne. <laughs> Ta gra to jest prank, widzieliście to lagi niesamowite? 6 HP jeszcze zostawiłem Rafaelloxowi, no pozdro. Pozdro 600, przecież się nie da grać. Dobra. Dobra, chuj z tą grą, takie coś, no. No jakaś kurwa mnie dojechała po prostu, bezsensownie z 6 śmierci bombami i tyle, no. Pozdro 600, kurwa mać. Pozdro jebane 600. Widzieliście to? Trzech gości w jednym kiblu się nakurwia z jakichś broni obsranych, które nic nie robią.
Nie! Jestem idiotą! Będę czekał teraz, pieprzony ten! Zagrałem to jak największy idiota, jeszcze mu 8 HP zostało, zmisowałem pompę. Nie, nie będę. No co to jest? Gościu, biją się goście na 5 strzałów. No dobra, no Przemo, BTW, nice. Boże. Dobra, wypierdalaj gościu, nie chce mi się tego grać, no to jest obsrane, patrzcie, no gościu ma bez mózgu, dojeżdża byle jak po prostu, no ja nie mam broni. Po chuj to grać, no, po chuj.